I zobaczmy, słuchajcie, tydzień 13-19, co dla Was, moi drodzy, co się tutaj chce pokazać, jaka energia. A nadal witamy się w tych samych okolicznościach przyrody, no i lecimy z ekspresem, ale rozbitym tak naprawdę na te tygodnie, bo trochę mnie już znużyły te czytania miesięczne. Muszę coś odmienić, muszę coś zmienić, poza tym, że muszę przyjść do Was wreszcie z medytacją. Z medytacją i z tym wszystkim, co jest tak naprawdę, no może bardziej takie ciekawe też od strony tej właśnie pobudzania, słuchajcie, pobudzania, a nie dołowania siebie. Bo już dosyć tych smutków i też wyszłam trochę z tej energii, jak widzicie w zeszłym tygodniu, tego, co jest wyzwaniem, trudnością i radą, tylko mówimy, co jest na plus, co jest na minus, żeby tak trochę bardziej neutralnie i co jest kierunkiem. No i pyk, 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 lecimy, lecimy. No i zobaczmy, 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 co jest radzone dla strzelca. Strzelec 13-19 październik, 13-19 październik, co jest na plus i co jest na minus. Na plus i na minus. Słuchajcie, Wam się pokazuje tydzień taki solidny, konkretny, bardzo też bym powiedziała, no gdzieś w papierologii może także osadzony, ale też nie taki zawrotnie szybki, czy też nie taki jakiś no, mocno rzucający Was w jakieś wiry. Gdzieś tutaj uczciwość będzie dosyć dużym motywem przewodnim tego tygodnia, ale pamiętajcie, żeby być może nie uciekać w sytuacje, emocje, jakieś takie może metody, które pokazują wasze wycofanie czy brak gotowości, zamiast realne stawienie czoła temu, co jest być może prawdziwe. A więc gdzieś tutaj uczciwość i przyziemność jest mocna, jest siłą, a nie ucieczka od problemów i także gdzieś stanięcie także twarzą w twarz być może w obliczu tego, co jest, co od Was wymaga po prostu takiej jakiejś może odwagi cywilnej, będzie dla Was tutaj istotne. Krok za krokiem, miarowość bez jakiegoś takiego szaleństwa. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, zapraszam koziorożce.